Te już pięknie pachną i przyznam się, że bardzo mnie kuszą, ale dowiedziałem się, że jeszcze chwilę muszą na drzewie powisieć. O tym, jakie szykują się zbiory w sadach, już za moment. Opowiemy, czy jabłka są dobrej jakości, czy nadają się na soki i przede wszystkim, czy jest ich odpowiednio dużo.
Zbiory się zaczęły, już odmiany Sanders skończyliśmy. A jakie będą, to trudno jest powiedzieć, bo przed nami dopiero początek zbiorów jest. No ale miejmy nadzieję, że pogoda dopisze, nie przyjdą żadne anomalie pogodowe, to znaczy grad w naszym wypadku. No i miejmy nadzieję, że będzie dobrze. W naszym wypadku, na naszym terenie wystąpiły przymrozki, dosyć takie intensywne. Nasz sad został ręką obronną ochroniony dzięki właśnie nadkoronowym nawadnianiu.
Czyli można powiedzieć, że tutaj w tym wypadku inwestycja szybko się zwraca.
Tak, a przy tym jeszcze jak było, mimo że teraz jest taka pogoda jaka jest, ale był taki okres, że były bardzo wysokie temperatury, więc my też puszczaliśmy, żeby leciusieńko schłodzone było to jabłko, więc wykorzystane nawadnianie jest w 100%.
Tutaj mamy takie mikrojabłuszka, nazywacie je zapylaczami. Czy to też się da do czegoś wykorzystać?
No, wszystko można wykorzystać. To akurat można sobie zrobić kandyzowane takie jabłuszko, można zrobić sobie z tego nalewkę bardzo dobrą, jak dojrzeje oczywiście, bo to jest w kolorze pomarańczowym i takim czerwonym. I to jest bardzo istotne, zapylacz w sadzie.
Te jabłuszka, które tu wiszą, kiedy będą rwane?
One dopiero tak będą gdzieś za 4 tygodnie rwane, bo muszą dojrzeć, muszą jeszcze urosnąć, byśmy chcieli, żeby urosły. No i żeby były bardziej soczyste, no i żeby było ich znacznie więcej, bo wiadomo, masa.
Tutaj ostatni raz będą rwane chyba w tym roku, prawda? I koniec tego sadu.
Prawdopodobnie tak, bo idzie do kasacji.
Dlaczego?
Z tego względu, że jest bardzo dużo drzew, które po prostu są uszkodzone przez choroby, no i jest to jak gdyby strata czasu jeździć i pielęgnować, jak można w to miejsce odczekać troszkę, bo wiadomo, że jak się usunie, musi być ziemia doprowadzona do pewnej kultury i dopiero będzie nowe nasadzenie.
Są też nowe sady, drugi rok, ale już ładnie owocują te drzewa, jest nadzieja.
To znaczy zobaczymy, jak będzie to owocowanie. W tym roku jest tam po parę owoców na drzewie, ale zobaczymy, jaki będzie z tego sok, bo my w zasadzie wszystkie drzewa, odmiany drzew sadzimy pod kątem soku jabłkowego.
Gdyby porównywać chociażby do ubiegłego roku, to jak to wygląda?
To znaczy w zależności na jakiej odmianie, bo tutaj to nie można powiedzieć. A druga sprawa, że każda odmiana rządzi się swoimi prawami, tak można powiedzieć, ale ogólnie na drzewach jest dosyć sporo jabłek.
Te już pięknie wybarwione, czym niżej, tym gorzej. O, tutaj widać, jakie są ślady pomrozowe. Część jabłek w ogóle takich, więc to już jest pozaklasowe i będzie można je sprzedać, jeżeli w ogóle to tylko i wyłącznie na przemysł. Wczesne odmiany już oberwane?
Tak, można powiedzieć, że wczesne odmiany jabłek już dążą ku końcowi.
Te kiedy będą?
No te planujemy zbierać za około 2 tygodnie. Jest to gala Sznika Szniko. No i myślę, że pozostało teraz 2 tygodnie do tego, żeby zacząć zbiory.
Tak jak się patrzy, to czym wyżej, tym więcej owoców i bardziej wybarwione, a te na dole to takie niekoniecznie urodziwe.
No niestety, to jest wina tegorocznych przymrozków okołokwitnieniowych i niestety powinniśmy mieć około 120-140 jabłek na drzewie. Mamy prawie że pół, szybko policzyliśmy. No i dodatkowo dochodzą nam jabłka, które są jeszcze zniszczone i to też jest zniszczenie poprzez przymrozki. No więc plon nie będzie zachwycający na tyle, szczególnie tutaj na tym areale.
Czyli trzeba będzie przebierać i część pójdzie jako deserowe, a część...
No, zazwyczaj tak jest. No, przyjmuje się, że tego przemysłu w jabłku deserowym powinno być summa summarum plus minus około 10%. No, w tym sezonie wiemy, że jednak to będzie zdecydowanie więcej.
Nie wiem, co mówi ten dźwięk, czy to znaczy, że już jest dojrzały, czy nie. W każdym razie te piłeczki są coraz to większe i za chwilę będą nadawały się do zbioru. Jesteśmy na plantacji arbuzów.
Teoretycznie powinniśmy już zaczynać zbiory, ale jeszcze czekamy, żeby teraz te chłodne noce i chłodne dni przeszły i jednak jeszcze troszkę poprawiły smak tego arbuza z końcem tygodnia.
Patrząc na to, jak to mówią, pierwsze koty za płoty, rokuje czy nie?
Szczerze nie wiem jeszcze, bo pewnie zobaczymy po zbiorach, jak to wygląda. Przy czym ci, którzy już zaczęli zbierać, no wiem, że z kosztami, można powiedzieć, przez pogodę wychodzą na delikatnym plusie. Nie jest to tak dochodowe jak w poprzednich latach.
No tutaj pogoda dużo namieszała. Arbuz z początku miał zimno, nie chciał wiązać, zrzucał kwiaty, zrzucał owoce. No ale to specyfika tego roku. Dla niektórych gatunków to było dobrze, tak jak na przykład dla truskawki, ona nie przejrzewała, ludzie mieli czas, żeby ją oberwać, a z arbuzem akurat wyszło na niekorzyść.
Tutaj te owoce to będą zbierane jakby w jednym rzucie, czy będziecie też co jakiś czas zaglądać i jeszcze te, co podrosną, to później obrywać?
Marzeniem by było, żeby to zebrać raz, ale niestety tak nie będzie. Mam nadzieję, że uda się to zebrać w dwóch podejściach. Woda już została odcięta, więc teraz ona pobiera i ściąga to, co jest nagromadzone w liściach. Jak już widzimy, że ta kondycja krzaków słabnie i arbuzy się zaczynają pokazywać. To jest specjalna zagrywka, żeby te arbuzy nam się pokazywały, żeby to nie było takie grzybobranie i szukanie pod mchem.
A próby już były smakowe?
Tak, były pierwsze próby smakowe. Tam, gdzie woda, że tak powiem, została odcięta najszybciej, było próbowane z rodziną. No i stwierdzają, że już jest słodki, jeszcze trochę koloru mu brakuje.
Tutaj to już czuć ciężar. Ile może ważyć?
No ten myślę, że z 8-10 kilo może ważyć, może 10 kilo nawet przerzucić.
To jak się sprzedaje, to oczywiście się to przemnaża przez cenę i w tej chwili mniej więcej jaka cena funkcjonuje na rynku?
No tak jak dla producentów cena, którą się słyszy, to jest od 1,4 do 1,8 zł za kilogram. To jest taka cena, bym powiedział, porównywalna do poprzednich lat. Tak jak na ten tonaż, no nie jest to cena zawrotna i na te problemy, które mieliśmy w tym roku.
Czy ten jest już dojrzały? Jak mogę to stwierdzić?
Jako producent mogę powiedzieć, i to jest taka główna zasada, że arbuz nam łączy się tutaj z tym pędem głównym, od którego pobiera wszystkie składniki odżywcze i tu ma taki przylistek. I ten przylistek, jeżeli jest zielony, znaczy, że jeszcze temu arbuzowi troszkę brakuje, żeby ten smak i walory smakowe osiągnął.
Mhm.
Ale już na przykład tutaj ten przylistek już jest obeschnięty, więc ten z pewnością będzie bardziej dojrzały.
Aha, a tutaj już jest suchy.
Ale teraz można też porównać właśnie ten głuchy dźwięk, bo tutaj ten, który powinien być dojrzały i ten, który nie jest dojrzały.
Dźwięk, dokładnie. Ten jeszcze taki jest bardziej dźwięczny.
Tak, ten jest bardziej dźwięczny, więc to jest taka zasada, którą my możemy traktować to jako konsumenci w sklepach.
My jesteśmy już w Nowym Chodnowie, też w sadzie, ale powiemy o tym i pokażemy, że nie tylko jabłka tutaj rosną. Najlepszy dowód.
W tej chwili jest tak bardzo dojrzała, ma wszystkie już chyba w sobie aromaty, wszystkie smaki, jest słodziutka, tylko się słabo sprzedaje.
Jaka jest cena na rynkach hurtowych?
W granicach 8-10 zł kilogram.
A ile trzeba zapłacić za zbiór?
No, zbiór ręczny wychodzi około 4 zł z kilograma.
Koszty?
O koszty następne 4 zł z kilograma.
Czyli na granicy opłacalności.
Tak, na granicy opłacalności słaby zbyt w tym roku na porzeczkę czerwoną był, mało po prostu się sprzedawało.
A co się sprzedaje?
No w tej chwili co? No ogórki. Pomidory się zaczynają sprzedawać, fasolka, warzywa przede wszystkim. Z owoców śliwka się sprzedaje, ale też jest tania. Jabłka zaczynają się sprzedawać świeże już powoli, zaczynają konsumenci wsmakowywać się w świeży aromat nowych jabłek.
I dlatego między innymi w sadach coraz więcej też urozmaiceń i różnych innych nasadzeń, no bo to, co było podstawą, to tak średnio w tej chwili przynosi dochody.
No w tej chwili w naszych rejonach tutaj sadowniczych wielu sadowników przechodzi na uprawę truskawki. Duże plantacje się zakładają truskawek. Jest to jednak jeden z pierwszych owoców, który rozpędza handel. No i smak w ogóle tej truskawki naszej to jest bardzo dobry, także konsumenci bardzo chętnie to kupują.
A jabłka jak się zapowiadają?
Jabłka, zbiory się zapowiadają różnie, bo są rejony, że zbiory będą bardzo dobre i jakość jabłek będzie bardzo dobra, ale tutaj w naszych rejonach przeszła duża fala mrozów i zbiory nie będą zbyt dobre. Jeśli będzie jakiś tam tonaż, to to jabłko będzie słabe jakościowo, po prostu będzie miało uszkodzenia pomrozowe.
Cena pewnie będzie też nie za wysoka.
Cena jabłek przemysłowych jest dużo niższa o jakieś 30% jak w ubiegłym roku o tej porze.
Czyli ile?
No w tej chwili w granicach 67-68 groszy za kilogram.
A to, jakie były warunki, może mieć wpływ na to, jak te owoce będą się przechowywać?
No warunki w tym roku rok bardzo specyficzny, chłodny, suchy, no ale jak pokazało się troszeczkę słońca więcej, no to oparzenia na jabłkach się pojawiały, silne oparzelizny. W ubiegłym roku na przykład był słoneczny rok, no i nie było takich oparzeń na owocach jak w tym roku.
A to, że w sierpniu mamy noce 3-4 stopnie tylko powyżej zera, to się zdarzało?
No dzisiejsza noc na przykład taka była, że w granicach 3-5 stopni było na plusie. Raczej nie zdarzało się to we wrześniu taka temperatura powinna być, przynajmniej jakieś te 3 tygodnie później.
To też będzie miało wpływ na zbiory?
Znaczy takie temperatury, takie spadki temperatur nocą mają korzystny wpływ na wybarwianie się owoców, szczególnie jabłek. Właśnie jabłka lubią takie spadki temperatury, że to jabłko jest ładniej wybarwione.
A jakie odmiany w tym roku, powiedzmy, że są w odpowiedniej ilości, a jakich jest mało?
No w tym roku jest duży urodzaj ligola, jak ja obserwuję. Szempion też dosyć dobrze. Alwa. Mało będzie jabłek z odmian z grupy Jona Goreta, czyli Jona Prince'a będzie mało, Jona Goreta będzie mało.
Czyli trzeba będzie trochę swoje nawyki żywieniowe zmienić, no bo to były akurat odmiany, które były lubiane ewidentnie przez Polaków.
Tak, no to te odmiany są dosyć, dosyć popularne. No ale pewnie nadrobi na to miejsce zastąpi Champion, ewentualnie Lobo, ewentualnie Ligol zastąpią te odmiany, których będzie mniej.
Dziś w programie to już wszystko, a kolejne nasze spotkanie jak zwykle w niedzielę o 16:15. Do zobaczenia.